Pomimo że do Świąt Bożego Narodzenia pozostało jeszcze kilka dni, w Dębicy już mamy świąteczny klimat. Rynek zdobi choinka i bożonarodzeniowa szopka. Oświetlone zostały także latarnie i fontanny. Reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R zapytali mieszkańców, jak podoba im się świąteczny wystrój naszego miasta.
Choinka mi się nie bardzo podoba, bo ona mi tak przypomina bardziej tradycję, nie wiem, turecką, czy jakąś taką, jest taka stożkowa, no jakby praktycznie powiesić na niej półksiężyc, no to by, by to skojarzenia były no nie bardzo chrześcijańskie.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, a zwłaszcza wieczorem. Jak się ściemni, to bardzo ładnie to wygląda wszystko.
Co szczególnie zwraca uwagę?
No, choinki, yy, takie różne te ozdoby yy, przy wejściu, jak się wchodzi też. No światełka, prosto oświetlenie.
Wszystko sztuczne, ratunku, tyle powiem. Przejdźmy do naturalności. To święta są naturalne, a więc ozdoby powinny być naturalne, choinka powinna być prawdziwa. Właśnie ekologią jest stawianie żywej, prawdziwej choinki. To było od, od dziewiętnastego wieku i, i lasy od tego nie wyginęły, a wręcz przeciwnie, no, drewno jest tym odnawialnym zasobem, a więc wracajmy do tego, co jest naturalne, co nam nie szkodzi, tylko właśnie nam sprzyja, bo robi fajny klimat, zapach.
Świąteczne dekoracje zdobią także ratusz i dębickie ronda oraz place w ich pobliżu. Na co jeszcze zwracają uwagę mieszkańcy Dębicy i czy miasto przygotowane jest już do tegorocznych świąt Bożego Narodzenia? Więcej na ten temat już wkrótce w specjalnej świątecznej sondzie tylko na antenie Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R.